Płynie polska krew. Zapraszam Was do fascynującej historycznej podróży śladami polskiego dziedzictwa po Solecznikach i Miednikach Królewskich.
Pośród sosnowych litewskich borów, świerków i brzóz, pośród stawów i jezior, nad rzeczką Solcza leży niewielkie, urokliwe miasteczko Soleczniki, którego mieszkańcy to w ogromnej części Polacy. A gdyby to miasto nie istniało, być może nigdy nie powstałyby Dziady.
Nazwa Soleczniki nierozerwalnie związana jest z nazwą rzeki Solcza, po litewsku Šalčia, co oznacza zimna. Nie jest to z pewnością najcieplejszy region świata. Średnia temperatura w lipcu to zaledwie 17,5 stopnia. Jednak nie przeszkadza to najwyraźniej mieszkającym tu Polakom, bowiem jest ich tu ponad 4000, co stanowi przeszło 70% wszystkich mieszkańców miasta Soleczniki.
Region solecznicki to w dużej mierze wyżyny, równiny i płaskowyże. Na południowym zachodzie znajduje się Dziewieniski Historyczny Park Regionalny. Jest to miejsce unikalne pod względem przyrody i kultury. Oprócz borów, wzgórz i pięknej rzeki Gawia znajduje się tu 13 tak zwanych wiosek ulicznych, w których dominuje drewniana zabudowa. I choć miasto Soleczniki, leżące w centrum tego regionu, otrzymało prawa miejskie dopiero w 1956 roku, jego historia sięga wieku XIV.
Od początku XIV wieku Soleczniki były własnością rodu Chlebowiczów. Po zwycięstwie Rzeczpospolitej pod Grunwaldem w 1410 roku rodzina ta wybudowała tu pierwszy kościół katolicki, który doszczętnie spłonął podczas II wojny światowej. Nic po nim nie pozostało.
Chlebowiczowie to ród szlachecki pochodzenia starolitewskiego. Ich potęga rosła z wieku na wiek, aby na przełomie XVI i XVII wieku stać się jedną z najpotężniejszych rodzin magnackich. Członkowie rodu zajmowali liczne wysokie stanowiska na Litwie. Chlebowiczowie byli na tyle znani, że opisał ich w Potopie sam Henryk Sienkiewicz. Nie ze złością my tu i jadem przeciw niemu przyjechali, jeno młodość z żalem, że zbytników przy sobie trzyma. Toż i wiadomo, że młody głupi. I pan starosta Chlebowicz za młodu był głupi, a teraz nami wszystkimi rządzi.
Już w 1521 roku Jan i Anna Chlebowiczowie przekazali swoje dobra tutejszej parafii, a już w 1531 roku Soleczniki wraz z przylegającymi ziemiami trafiły w ręce Jerzego Radziwiłła. Jak? Tego nie wiemy. Jednak magnat uwikłany w wielką politykę nie dbał o Soleczniki.
Przez kolejne lata Soleczniki przechodziły z rąk do rąk. Właścicielami włości były m.in. rody Lackich, a także Chodkiewiczów.
W 1654 roku wybuchła czwarta wojna polsko-rosyjska, zwana rosyjskim potopem. Nazwa ta nawiązuje do potopu szwedzkiego, który rozpoczął się w kolejnym roku. Wojna z niewielkimi przerwami trwała łącznie prawie 14 lat. W czasie trwania konfliktu wojska carskie zajęły sporą część współczesnej Ukrainy oraz ówczesnego Wielkiego Księstwa Litewskiego, w tym Soleczniki, które zostały niemalże zrównane z ziemią. Przez kolejne dziesięciolecia miasto podnosiło się po rosyjskim natarciu.
W 1812 roku Napoleon rozpoczął inwazję na Rosję. Już na samym początku konfliktu, 23 czerwca, Bonaparte ruszył na Wilno, przekraczając Niemen i niszcząc kolejne miasta. Podczas tych działań Soleczniki również zostały zniszczone po raz kolejny. Ostatecznie Napoleon przegrał wojnę z Rosjanami, a Soleczniki, jak i pozostała część Wielkiego Księstwa Litewskiego, pozostały w rękach carskich. Jednak nadal mieszkało tu wielu Polaków. 6 lat po inwazji rosyjskiej proboszczem tutejszej parafii został ksiądz Paweł Hryniewicz, siostrzeniec Pawła Mickiewicza, który był kuzynem naszego wieszcza Adama Mickiewicza. Plotka głosi, że to właśnie Paweł pomógł Adamowi dostać się na Wydział Matematyczno-Fizyczny Uniwersytetu Wileńskiego, bowiem był on dziekanem na tej uczelni. Co jest natomiast pewne, Adam mieszkał u swojego starszego o 54 lata kuzyna.
Ze wspomnianym Pawłem Hryniewiczem, proboszczem tutejszej parafii, Mickiewicz zaprzyjaźnił się w czasie studiów. Ponoć wytworzyła się między nimi bliska duchowa więź. W 1818 roku Mickiewicz przybył do Solecznik, by wspólnie z Hryniewiczem celebrować święta Bożego Narodzenia. Przy tutejszej parafii postawiono głaz z tablicą upamiętniającą naszego wieszcza. Jednak Mickiewicz przybywał tu nie tylko po to, aby pielęgnować swą duchowość. Nieopodal, zaledwie 10 kilometrów stąd, w Bolcienikach, mieszkała jego ukochana, Maryla Wereszczakówna.
Maryla Wereszczakówna, herbu Kościesza, była polską szlachcianką urodzoną w Wigilię 1799 roku. Latem roku 1818 lub 1819 poznała Adama Mickiewicza. Niestety była już wówczas zaręczona z hrabią Wawrzyńcem Puttkamerem. Pomimo wielkiej miłości Adama i Maryli, rodzice szlachcianki wymogli na niej, by dotrzymała danego słowa i poślubiła zamożniejszego, pochodzącego z wpływowej rodziny Wawrzyńca. Po zamążpójściu Maryla zamieszkała właśnie w pobliskich Bolcienikach.
Jednak Mickiewicz i Maryla nie zerwali kontaktu i, jak o tym głośno szeptano, pozostawali kochankami. Ponadto wspólnie zostali rodzicami chrzestnymi Franciszka Sakowicza. Razem uczestniczyli w obrządkach Dziadów, które były inspiracją dla Mickiewicza do stworzenia jednego ze swoich największych dzieł. Chciałoby się powiedzieć: ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Precz z moich oczu, posłucham od razu. Precz z mego serca i serce posłucha. Precz z mej pamięci. Nie, tego rozkazu moja i twoja pamięć nie posłucha. Jak cień, tym dłuższy, gdy padnie z daleka, tym szerzej koło żałobne roztoczy, tak moja postać im dalej ucieka, tym grubszym kirem twą pamięć pomroczy. Okolice Solecznik dla Mickiewicza były wyjątkowo inspirujące. Oprócz Dziadów i wiersza dla M, wieszcz pod wpływem tego regionu napisał także swoje największe dzieło Pan Tadeusz.
W 1823 roku Soleczniki zostały sprzedane za 35 tysięcy rubli Karolowi Ferdynandowi, hrabiemu Wagner herbu Lew. To właśnie wtedy rozpoczął się złoty okres dla tej miejscowości. Ludwik Kohutka w książce Dobra Wielkie Soleczniki stwierdził, że majątek ten w rękach żadnej z 12 rodzin, które wcześniej gospodarowały w Solecznikach, nie utrzymał się tak długo jak u Wagnerów.
Jak podkreśla Kohutka, Wagnerowie, kupując Soleczniki, otrzymali nędzny stan budynków, nieliczne zwierzęta robocze i wysokie pijaństwo wśród miejscowych, ale też i sam ród Wagnerów, który wcześniej niczym się nie wyróżniał, właśnie tu, dzięki Karolowi, zyskał sławę. Karol Wagner był silnie zaangażowany politycznie. Za spiskowanie przeciwko władzy carskiej spędził 3 lata w twierdzy Pietropawłowskiej. Pośród ludności Solecznik uchodził za pracowitego, dobrego gospodarza i wyjątkowego patriotę. Podziwiany był za swoje działania przeciwko zaborcom. Po śmierci Karola w 1863 roku Soleczniki odziedziczył jego syn Olgierd, walczący właśnie w powstaniu styczniowym. Dziedzic mimo kilkakrotnych aresztowań nigdy nie usłyszał konkretnego zarzutu i mógł kontynuować dzieło ojca. Wybudował domy oraz wydzielił działki ogrodowe z pastwiskami dla chłopów najemnych, a w 1870 uruchomił gorzelnię. W 1876 roku Olgierd wraz ze swoim synem Witoldem rozpoczęli budowę pałacu.
Za projekt pałacu w stylu neorenesansu i neoklasycyzmu odpowiedzialny był niemiecki architekt nazwiskiem Petzold. Budynek wzniesiono w zaledwie 4 lata, między 1876 a 1880 rokiem. Drewniany dworek, w którym dotychczas mieszkali Wagnerowie, został połączony z nowym pałacem i pełnił funkcję oficyny. Prawdziwie gospodarskie podejście.
Pałac posiada parter oraz piętro i wznosi się na planie prostokąta. Ta ponadczasowa piękna bryła była jedynie zapowiedzią tego, co można było znaleźć we wnętrzu tego pałacu.
Zaraz przy wejściu po lewej stronie mieścił się gabinet pana domu, a wewnątrz niego znajdowała się ogromna, bogata biblioteka, która niestety nie przetrwała do naszych czasów. Ściany tych pomieszczeń ozdobione były obrazami, w tym ołówkowym portretem Karola Wagnera. Po dziełach sztuki wiszących w tych wnętrzach również nie ma śladu. Pozostałe pokoje parterowe przeznaczone były na pokoje gościnne, a dziś to pomieszczenia biurowe i sale lekcyjne. Ta płaskorzeźba przedstawia jednego z najwybitniejszych polskich kompozytorów i dyrygentów, Stanisława Moniuszkę. Jest on patronem tego miejsca, bowiem dziś Pałac Wagnerów pełni funkcję Szkoły Sztuk Pięknych. Na piętrze głównym pomieszczeniem jest duży kwadratowy salon, nazywany salą kameralną, bo doskonale nadaje się do kameralnych koncertów ze względu na swoją świetną akustykę. Ale sala ma też inną nazwę – Złota, bo dekoracje ścienne pokryte są jak za czasów Wagnerów prawdziwym złotem.
Z salonem sąsiadowała jadalnia, której ściany zdobiły portrety Karola, Olgierda i Witolda, a także ich żon. Autorami dzieł byli Jan Rustem i Wincenty Leopold Sleńdziński. Wagnerowie zadbali także o otoczenie swojego pałacu. Stworzyli piękny park o charakterze angielskim, który do dziś cieszy oczy spacerowiczów. Inicjatorką tego powstania była Henrietta Wagnerowa, żona Olgierda.
Na obrzeżach parku rosną m.in. imponujące jesiony, zasadzone ponoć przez samego Karola Wagnera. Niesamowity kawał historii.
Jednak Wagnerowie nie dbali wyłącznie o swoją wygodę. Chcieli, aby mieszkańcy miasta i pracownicy najemni bogacili się i rozwijali. Witold Wagner wysyłał mieszkańców na swój koszt do ośrodków rolniczych i ogrodniczych, aby rozwijali swoje umiejętności. Dbał także o to, aby ci, którzy chcieli pielęgnować swój ojczysty język, mieli taką możliwość, pomimo trwającego wtedy rosyjskiego zaboru. W 1905 roku Witold na swych włościach otworzył aż trzy szkoły.
O wybitnym prowadzeniu gospodarki świadczy fakt, że ziemie Wagnerów nie zostały poddane parcelacji, czyli podziałowi gruntów między chłopów, czego wymagała reforma rolna z 1925 roku. Prowadzenie ziem solecznickich uchodziło wręcz za idealne. Mieczysław Machulak w książce „W stronę Solecznik” pisał tak. Za czasów Wagnerów majątek solecznicki słynął ze wzorowego i nowocześnie prowadzonego gospodarstwa rolnego. Odbywały się tu liczne pokazy, prezentacje i wystawy.
Nadwyżki żyta i ziemniaków przerabiała gorzelnia, a odpady z niej były wysyłane do obory jako karma. W 1931 roku wybudowano wąskotorową kolejkę łączącą chlewnię z gorzelnią. Był tu też młyn, huta szkła i papiernia. Karol Wagner junior uczynił z Solecznik prawdziwe przedsiębiorstwo, z którego do dziś zachowały się jedynie pozostałości po gorzelni oraz te domy wybudowane w 1886 roku, w których mieszkali pracownicy.
Gdy w 1939 roku wybuchła II wojna światowa, córka Karola Wagnera juniora, która poślubiła attaché militaire ambasady brytyjskiej Johna Shelleya, telefonicznie ostrzegła swoich rodziców o nadchodzącej katastrofie. Wagnerowie postanowili opuścić swój majątek i udać się do Anglii. Niestety sama 20-letnia córka Wagnerów, przebywająca z członkami ambasady angielskiej i francuskiej w hotelu w Łukowie, zginęła podczas niemieckiego bombardowania.
Sam pałac nie ucierpiał podczas II wojny światowej. Gdy nastał pokój, urządzono w nim siedzibę partii, a następnie szpital. A jeżeli chodzi o Wagnerów, zostali w Solecznikach na zawsze. W pobliskim kościele parafialnym spoczywają ciała czterech pokoleń tego przedsiębiorczego rodu.
Niestety po remoncie kościoła w 1993 roku wejście do grobowca stało się niemożliwe. Zostało ono zamurowane, ale pamięć i dzieło po nich pozostały. Nieopodal Solecznik, 35 km na północny wschód, pośród iglastych lasów, pagórków i bagien, w pobliżu dwóch najwyższych szczytów Litwy, Józefowej Góry i Wysokiej Góry, leży wieś Miedniki Królewskie.
Nazwy Miedniki Królewskie używają jedynie Polacy. Białorusini i Litwini nazywają tę wieś po prostu Miednikami. Skąd wziął się dopisek Królewskie? Może dlatego, że to tu powstał jeden z siedmiu pierwszych kościołów na Litwie, zaraz po chrzcie państwa. A może dlatego, że ziemie te należały od początku do książąt, a następnie wielkich książąt litewskich. A może ma to związek z bywającym tu Kazimierzem IV Jagiellończykiem. W tej niewielkiej, bo liczącej nieco ponad 500 mieszkańców, spokojnej wsi leży zamek, który gościł królów. Bywał tu i nauczał sam Jan Długosz. W XX wieku te mury były świadkami nieco zapomnianej, lecz straszliwej zbrodni.
Region ten zamieszkiwany był już od zamierzchłych czasów. W pierwszych stuleciach naszej ery przebiegał tędy jeden z najstarszych i największych traktów handlowych łączących Litwę z ziemiami Rusinów. Wzdłuż całego szlaku można trafić na liczne kurhany, wzgórza zamkowe i pozostałości starych grodzisk.
Z powodu braku źródeł archeologicznych trudno określić, kiedy dokładnie wybudowano zamek w Miednikach. Jednak przyjmuje się, że zarówno grodzisko, jak i twierdza powstały w czasach wielkiego księcia litewskiego Giedymina, czyli na przełomie XIII i XIV wieku. To on przyłączył duże obszary na południowy wschód od Wilna, w tym Miedniki, dwukrotnie powiększając obszar swego państwa. Z pewnością pierwotnie zamek, który powstał na przełomie XIII i XIV wieku, był drewniany. Dopiero na przełomie XIV i XV wieku został przekształcony na murowany, tym samym stając się częścią linii obronnej wraz z zamkiem w Wilnie, Krewie, Nowogródku i Lidzie. Wszystkie zamki były budowane na jeden wzór, czyli czworokątna twierdza z masywnymi murami i wysokimi wieżami.
O niewątpliwym znaczeniu tego miejsca świadczy fakt, że Ostra Brama w Wilnie nosiła kiedyś nazwę Bramy Miednickiej, bowiem to od niej rozpoczynał się trakt prowadzący wprost do Miednik.
Za panowania Kazimierza IV Jagiellończyka, czyli w latach 1447-1492, zamek pełnił funkcję rezydencji królewskiej. To pomieszczenie na piątym piętrze jednej z baszt pełniło funkcję kaplicy. Na terenie twierdzy bardzo często bywały królewskie dzieci, a wraz z nimi przybywali ich nauczyciele, w tym nasz pierwszy historyk Jan Długosz.
Jan Długosz był polskim historykiem, kronikarzem, autorem dzieła Roczniki, czyli Kroniki Sławnego Królestwa Polskiego, które obejmowało historię Polski od czasów najdawniejszych do 1480 roku. Dzieło opisuje też dawne wierzenia plemion zamieszkujących ziemie polskie oraz opis języków, jakimi się posługiwano.
Syn Kazimierza IV Jagiellończyka, również Kazimierz, musiał mieć dobre wspomnienia związane z zamkiem w Miednikach oraz lekcjami udzielanymi przez Długosza, ponieważ już jako dorosły mężczyzna upodobał sobie tę twierdzę i chętnie tu przebywał.
Młody książę Kazimierz Jagiellończyk, syn króla Kazimierza IV, miał opinię sprawiedliwego i pobożnego królewicza. Niestety dość szybko zaczęły mu doskwierać problemy zdrowotne. Okazało się, że książę jest chory na gruźlicę. Pomimo choroby szykowany był na następcę tronu. Jednak książę zmarł już w 1484 roku. Wkrótce po śmierci Kazimierz Jagiellończyk został otoczony swoistym kultem. Wśród rycerstwa polskiego pojawiły się opowieści, że podczas wojny litewsko-moskiewskiej jego postać pojawiła się na chmurze i wskazała wojsku dogodną przeprawę na rzece Dźwinie. Ta historia, poparta staraniami najpierw Zygmunta Starego, a później także Zygmunta III Wazy, doprowadziła do kanonizacji Kazimierza, który dziś znany jest jako Święty Kazimierz, patron Polski i Litwy.
Niestety już pod koniec XV wieku zamek będący w rękach rodu Żylińskich opustoszał i zaczął popadać w ruinę. Nie podjęto żadnych prób renowacji. Zamek stał niezamieszkany przez kolejne długie lata. Dodatkowym problemem były pożary. Dwa największe wybuchły podczas potopu szwedzkiego i w okresie wojen napoleońskich.
W czasie I wojny światowej Niemcy rozebrali zamek, wykorzystując materiał do budowy drogi, zostawiając jedynie mury twierdzy. W okresie międzywojennym podjęto próby przywrócenia dawnego blasku zamkowi w Miednikach, jednak plany pokrzyżował wybuch II wojny światowej.
Z okresem II wojny światowej wiąże się najmroczniejszy czas twierdzy w Miednikach. Znajdował się tu sowiecki obóz wojenny, do którego trafili przede wszystkim żołnierze AK, którzy wcześniej uczestniczyli w akcji Ostra Brama.
Polscy żołnierze na swoje nieszczęście zaufali Sowietom po udanej akcji odbicia stolicy Litwy, licząc na ich pomoc w utworzeniu polskiego korpusu. Sowieci zaprosili Polaków na odprawę dla kadry dowódczej AK średniego szczebla we wsi Bogusze i pojmali ich, a następnie przewieźli do obozu w Miednikach. Sowiecka dokumentacja podaje, że w 2 dni rozbrojono 7942 żołnierzy i oficerów, z czego aż 4400 trafiło do Miednik.
Zatrzymani żołnierze leżeli pokotem, jeden obok drugiego na gołej ziemi. Na placu znajdowało się jedynie kilka drewnianych baraków, gdzie umieszczono prowizoryczny szpital oraz siedzibę dowództwa obozu. W końcu wieść o pojmaniu polskich żołnierzy i więzieniu ich w skandalicznych warunkach dotarła do Wilna. Ludzie ruszyli do Miednik, niosąc pomoc w postaci leków, pożywienia i wody. Oczywiście nie wpuszczono ich na teren obozu, więc pod zamkiem postawiono prowizoryczne obozowisko, a nocami po kryjomu dostarczano zapasy.
Więźniów, którzy przeżyli pobyt w obozie, wywieziono w głąb Rosji. Jeden z ocalałych więźniów tak opisywał wydarzenia w Miednikach. Polscy partyzanci przeżyli gehennę. Ilu umarło z głodu i pragnienia, nikt się nie doliczy. Dziś w zamku mieści się muzeum. Po obozie i gehennie, jaką przeżyli żołnierze Armii Krajowej, nie ma śladu. Po II wojnie rozpoczęto tu prace archeologiczne i działania konserwacyjne. W 1990 roku rząd Republiki Litwy rozpoczął odbudowę głównej wieży zamkowej, a w 2000 została przekazana Muzeum Historycznemu w Trokach.
Miedniki i Soleczniki to dwie zupełnie różne historie. Od Kazimierza Jagiellończyka i jego syna Kazimierza Świętego, przez okrucieństwo Sowietów na terenie zamku, aż po romantyczne uniesienia Mickiewicza, a także gospodarski dryg rodu Wagnerów. Litwa skrywa przed nami niezliczone polskie historie. I choć są tak różne, każda z nich zasługuje na naszą uwagę.